Kupić czy nie kupić? Powiedz mi proszę. Kupić. Jak coś to nie ten. Ten ma za dużo mocy. Trzeba adrenaliny, coś nowego. Siemaneczko, siemaneczko. Tak jakby ktoś nie wiedział, to kupiłem gokarta. Jest tutaj w szopie. No, kupiłem. I tyle. A jak ktoś chce podrążyć temat, to niech słucha dalej, bo... Bo tak. Myję zęby akwafreszem, bo to jest dobry gust, a teraz konkurs. Mm. Ej, znowu, znowu to samo. Jadę po psięta. O, gruba akcja jest z tym psiętem. Bo wiecie, wy już oglądaliście tyle razy te psięty. Kurwa, jakiś... Sucha, sucha skóra. Tyle razy oglądaliście, jak ja kupuję te różne śmiecie. Różne syfy. Dzisiaj to się odpierdzielę nawet na tą okazję, bo... Jak ja patrzę ogólnie na gruza jakiegoś, jak ja patrzę na jakąś B M K, czy obojętnie coś, jakiś samochód, ciężki, wielki samochód, który nawet niech waży tą tonę i jeżdżę nim. I tam się powoli coś zużywa i potem to trzeba zmieniać i tak naprawdę nie da ci tyle frajdy, co powinno tobie to dać, ile tam kasy włożysz. Jest jak jest, to wiadomo. I mówię, nie no Krzysztof, w końcu może coś jednak, coś innego, coś innego właśnie. Kurwa. Zmieniam te kalefiksy swoje, bo, bo upaćkane mam. Jedne spodnie spaliłem na ognisku. Wiecie, jaka jest sytuacja? Kobieta do mnie mówi, ty lepiej sobie ubrania kup, a nie jeździsz po jakieś... Wiecie. Ja tylko przy kamerach tak dbam, wiecie. Żeby nie było, że już jestem naprawdę takim dziadem. Ale mnie to za bardzo tak z zewnątrz nie interesuje, choć nałożyłem o to gówno, nie? Tak to ja nie chodzę w takich. Facet to powinien być facet. Facet powinien wysmarować się gównem i chodzić na polowania z łukiem. Oczywiście samemu zbudować go najpierw. I strzelać w jelenie. No wtedy to jest facet. A nie kuźwa jakieś kremy.
Kur... Dzwonimy do kierowca. Gdzie jesteś? On nie wyjechał, na bank jeszcze nie wyjechał. To ja to już się nie mogę doczekać. On powie, nie, no jeszcze nie mogę. Oj, zajęty jeszcze jest. Kuźwa. Ja już bym w pociąg wsiadał i jechał. I wrócił na kołach. Gdybyście tak posłuchać normalnie, a nie tylko tak. No spoko, no, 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 fajnie, bo nie ma efektów specjalnych. Chcesz efekty specjalne? Patrz. Albo tak. Masz magiczne przejścia. Ogólnie to jesteśmy w moim biurze nagraniowym. Piękne? Podoba wam się? No, to moje biuro nagraniowe. Ut- utubowe. Utopijne. Można się też utopić. Wanna jest. Oby to nie było gówno, bo się w głos straciłem przez te elektryczne kurwa gówna różne, nie?
Ale wezmę to i targać go.
A to jest, a to jest młody, niedoceniony talent i mówię, zostaw tam mu tego gokarta, ale sprzedają, no.
Dawaj go do tyłu. Bierz go z tyłu.
Specjalnie dla ciebie.
Weź, ty się nie wkręcaj w B M-ki, ty gokartem jeździ.
Daj do przodu go najpierw.
I szczerze, jak tęskniłem za Freddie Mercurym, tak on tu jest.
Stawkę to nie wiem, żebym się nie podpalił.
Ja bym se puknął, no.
Co mówisz?
Jak tęskniłem za Freddie Mercurym, tak tu jest.
No to kurwa, zjawiam się i znikam.
Ale nie Freddie Mercury, tylko prawdziwość.
A jak?
Dobra.
Popchaj mi ci tą hamulce.
Ja nie, to nie martw, kurwa.
Czekaj. A sprzęgło rozsprzęgla? Nie rozsprzęgla sprzęgło.
Tylko nie katuj go na zimnym, bo ty będziesz go katował. Tak szczerze,
Szybko poszedł, odpalił kurwa od strzała.
od razu, dla, to jest, to jest dla tego
To dobrze wyczyścił tego gaźnika.
Ej, od strzała odpalił.
chłopa.
Dobry chłop.
Ty, bo on tam się zajebie nim, chodźcie.
Ma fart. <laughs> Chodźcie kurwa, chłop zaraz robię będzie. Nawet strzykawki nie użył, nic, ani nic.
Jechać jedzie, hamulcy nie ma i nie rozsprzęgła. A my jedzie. Nie
On woli B M-y.
Czyli ja się cofam.
No po prostu ty po prostu zacząłeś od etapu, którego nie po...
Nie, ty już wszystko zaznałeś.
Cofnij, aby...
On jeszcze się cieszy.
No i to jest to.
Krzysiu zapierdala, no.
Wiecie, co on czuje? Wiecie, co on tam czuje? Tam jest, tam jest grubo.
Tak, <laughs> wibracje kurwa od silnika.
No.
Ja ci mówię, ty wału nie zmieniaj, bo to będzie chodzić. Ja wam mówię, serio, to chłop kupił kurwa, to nie jeździł tym w ogóle.
Ale kurwa, jak to zrywa, to kapcia ma tam
No.
Ale, jest, ale to jest jeszcze w ogóle,
kawałek.
Stary, ty się dziwisz, on jemu nie dokręcił jeszcze.
wiesz...
No nie, nie.
On go nie dokręcił.
Zgasł mu. Zgasł mu.
To idzie.
Mniej gazu daj, mniej gazu, bo go może przylewać.
No, słychać.
Zredukuj.
Czuć, czuć.
Tak, mniej gazu daj. Troszkę gazu i później
Dawaj.
Ło, przeorał tam po polu, kurwa. Takie jazdy, tylko kurwa. Tutaj.
Tylko z nim.
Kurwa, to się nie trzyma.
Nie, za dużo mocy.
No ale materiał będzie dobry, no.
Nikt nie powiedział, że będzie tak łatwo.
A ja tak czułem, czułem tak.
Że tam, że tak pierdolnie?
No. Ja jechałem tym, wiem co się dzieje, kurwa, naprawdę.
No.
I chcesz, i chcesz te B M-ki?
To nie, to nie dla mnie. Chcę B M ki, to jest stare B M ki właśnie. Chcę to.
Szanuję.
Chcę właśnie budować stare B M ki.
Budować.
Budować.
To jest różnica. Nie jeździć.
I jeździć. To i to.
I jeździć.
To i to.
I gokart cię nie ciekawi.
A teraz, teraz mnie nie ciekawi.
Bez kitu.
Szczerze to, no teraz nie. Mam profil na Instagramie K K jeden Garage, tak się nazywa, ale jeszcze nie dodałem zdjęć i tak dalej. Ale wszystko. Swoją drogą.
Jezu, nie stresuj się.
Że ktoś elegancko mieści, a tam jest ten frajer i już tak jest gorzej, nie?
Wejdzie. Wejdzie, tylko to koło.
Trzeba koła zdjąć.
Zdejmiemy.
Poczekaj, to, czekaj, puścimy go?
A czekaj, już ci wyrwę ten.
To otwórzcie mnie.
Domu, tutaj na warsztat, sama, do ulicą.
Co ty gadasz?
Chodnikiem, no. Cześć!
Jezu. A to często jest tak, że po psie się pozna.
Zosia? No Zosia, Zosia.
Po psie się pozna właściciela. Zmieniłem całkowicie swoją dietę. Znowu to zrobiłem. Wow. Torba zawsze spada pierwsza. Trzeba ćwiczyć. Super pora, żeby kupować te goksa. No nie ma to tamto. Nawet przez chwilę chodziłem na ryby. Z solidną firmą auto na wczoraj nawet zamontowaliśmy bagażnik dachowy, żeby było po taniości i można było wozić tego goksa. Ciężko go tylko włożyć, a kobieta nie chce przyjmować minimalnych dawek testosteronu. Mówię chociaż króciutkiego, ale nie. Nawet na enanka też się nie skusiła. Więc będę musiał ćwiczyć, żeby włożyć go sam. I co z tego myślenia? Gów. Wiem, że to źle robię, ale coś robię. To nie tak.
Tada! To nie cukiereczki, to wymiana łożysk, bo tutaj latało, oj, było rozwalone mocno. Widać, co się dzieje. Bieżnia, czy inne gówno, trzeba to zmienić. Stało to jak widły w gnoju, bez kitu. Dawno tutaj nie było to używane. Więc nie ma co się dziwić, że to nie działało. Robię sam, bo może się czegoś nauczę. Ja nie wiem po co. Ja nie. Krzysztof tutaj przyjechał, hydraulika siłowa, pneumatyka. Zobaczcie, o co chodzi, nie? Mam ten tłoczek cały, znaczy cylinderek. No i mi te gumki, coś przeciekało, może wystarczyło wyczyścić w ogóle, ale ja i tak to zdjąłem. No są tutaj te dwie gumeczki, zobaczcie sobie. No i tutaj już Krzysztof zdjął. No i na wymiar się weźmie na zamówienie. Chyba piętnaście złotych netto za sztukę, nie? Więc to nie są tanie rzeczy. No ale kuźwa, znaleźć takie coś to już jest e, problem. Nie wiem, czy widzicie, ale to jest krzywe i tak. Co z tego, że na miareczkę, jak Krzysztof i tak. To jest zabudowa pod y, fajerę. No, bez kitu. To jest tak, że sprzedaje się kierę i potem znowu się kupuje i znowu się gra. Ale to młody będzie na tym sobie śmigał, bo znowu wróciła mu zajawka na jazdę, więc ciekawe, co będzie z tego. Stelaż pod Guksa. Drewniany, będzie rama drewniana. Do wirtualnego grania. Przy okazji tak. Bo i tak czekam na gumeczki do tych, do tej pompy hamulcowej. Cholera. Ale kurwa, ciężko się trzyma kamerę. Ty, nie gadaj, że... Nie, siedemnastka. Krzysztof jednak popracował trochę przy tych nakrętkach i... No da radę, da radę. Daj se. Oho. Ale mam jeszcze inne klucze. Mówię, uważaj Rafał, żeby nie porysować go, nie? A Rafał mówi, chyba nie widziałeś gokarta od spodu, nie? Ogólnie to, to jest... To jest ten pan właśnie, który... On nadal uważa. To jest jeden z tych mechaników, którzy powiedzą, że im więcej wiedzą, tym mniej wiedzą. Więc to jest dobra sprawa. Siodełeczko trzeba będzie cofnąć. Co to wypadło, Krzysztofie? Pieniądze z YouTube'a za te reklamy, kurde. Takie długie. O, tyle. Już teraz to powiem wam, że jak te pięć groszy spadnie, to, to jak człowiek tak się zastanowi, to tak rozkminia plecy, Czy pieniądz? Plecy czy pieniądz? No i chuj, oszczędza się plecy i się nie schyla człowiek. Później będziesz się schylał, zobaczysz. Ja się nie będę schylał, bo może człowiek się kiedyś nauczy już żyć bez tych pieniędzy, na to lepiej się przygotować. I lepiej już na początku może się przydadzą jakieś kurki, duperelki, jakieś króliczki, jadłospis leśny. A, to jest Miśka, która boi się wyjść, bo jest minus, no teraz pięć stopni. No i Miśka, jak widać, jest na diecie wysoko e, proteinowo-węglowodano-tłuszczowej. Zobaczcie, ile ma tkaneczki tłuszczowej wariatka. On to jest właśnie, powiem wam, że psa suczkę mieć, mam tego Dobermana, on chuj, po dwóch latach niby powinien zmądrzeć, nie? A on jest jeszcze gorszy. Nie, no trochę się uspokoił. Ale jest taki narwany i w ogóle, a mam suczkę taką pseudo-owczarka i powiem wam, że z takim psem w Bieszczady pojechać do lasu, rozbić namiot, pff, mistrzostwo, bo ona ani się nie oddali, przypilnuje, nie zginie, a tamtego jakbym wziął do swojego dobiego, o kuźwa. Ten świr by poszedł w gniazdo wilków, jeszcze by je sprowadził i mnie zżarły i jego razem i, <laughs> i tyle, nie? Dobra, to tu czekamy na miseczkę. Ogólnie co trzeba zrobić? Olej zmienić w skrzyni, tak żeby było już, choć niby nie trzeba. Hamulce zrobić. Co jeszcze? No, nasmarować łańcuch. Mam fajny taki płyn do łańcucha, taki czerwony, żeby było widać, że wiesz, że ten olej jest na tym łańcuchu, smarowanko. Fotel bym cofnął do tyłu i ogólnie wagę będę musiał kupić. W sumie cztery i zmierzyć yy, ten rozkład masy. Mam, wiesz jak lekko ja, ja mówię, ale to poszło, jak to poszło delikatnie, tylko puk.
Tak możesz dokręcić.
No, leciutko. Dynamometr, a i cewkę to ogarnąć tą elektrykę, żeby to działało. Świeczkę też mam. Świeczka na zniżce z dwustu na sto dwadzieścia. Krótkie człowieka życie jest tak naprawdę, jakby człowiek się zastanowił, to bardzo krótkie. Więc nie ma co zamulać. Bo i tak w końcu kiedyś zatrzemy ten silnik i nie skończy się tylko na wymianie panewek, tylko po prostu złomowanie. A potem może staniesz się puszką coli, którą ktoś będzie popijał sobie setkę, bo nie będzie jeszcze wprawiony. I to jeszcze kolorową. Kocham cię, cieszę się, że jesteś tam, oleju. Miśka, co ty tam żresz? <laughs> Pany, nawet nie wiecie, jak ja się cieszę. To jest taki świeży powiew. Świeży powiew na to wszystko. Kuźwa. A jak ktoś myśli, że to zabawka, to... No bo to jest zabawka, ale jak kuźwa nie daje amatorom się przejechać, a profesjonalistom tym bardziej.
Ach, bo ja sam się muszę nacieszyć. Ale wiecie jak to jest? <laughs> Ja wszystko popsuję. Jak to mój wujek mówił? Dostaniesz kurwa nawet kamień na sznurku i go rozjebiesz. No. Kap, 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 kap. Fajnie, Mateuszek. Szkoda, że hurtownia się zamyka. Mmm. Truskawkowe. Ty, naprawdę to jest dobre. Wiecie jak smakuje? Trochę jak kujawiak. Ej, naprawdę on nie jest zły już. Najgorsze to jest... O, teraz czuję. Teraz czuję, że...
Krzysiu, chodź do na chwilę. Chodź, chodź, chodź.
Już idę, ale wyłączę. I co tu można? Mogę sobie telefon przypiąć. Czy to wieszak na kurtkę?
Od wibracji go puści.
I te bzyczenie. Bzzz. Wlać cały czas, aż pocieknie?
Aż tam zacznie wyciekać, zakręć i dolej z pięćdziesiątkę. Ale nie więcej niż pięćdziesiątkę. Jak wlejesz dwa razy tyle,
Ty, to już weszło. O Jezu, tu już leci.
nic. No.
Miśka nie żryj oleju. Red chain.
trzydzieści procent.
Że mnie wkurzają te dwusuwy, bo tu o motogodziny, że to zaraz się wy... Ale to jest pełna psiocha, pełnej satysfakcji z jazdy i mocy.
Tak. Jakbyś jeździł tak jak wujek W S-ką kurwa do kościoła, to masz kurwa sto motogodzin kurwa.
No właśnie.
I kurwa zero zużycia.
Ale dwusuwa trzeba dobrze używać po prostu. Nie można go mulić.
Tak, musisz go rozgrzać, musisz mieć olej, musisz kurwa wiedzieć, że jak śmierdzi mniej więcej.
Zobaczcie, jaka świeczka fajna. Taki przeskok. Ja to tak mam, że właśnie...
Tu masz opór i trzydzieści stopni.
Okej. Okay. <laughs> Dobrze wiedzieć. Bo, bo ja jak mam jakąś zabawkę, o którą trzeba dbać, bo i w ogóle jak na przykład było z morświnem, bo nikt by nie podejrzewał, że kurwa, nie wiem, rozgrzewam olej i w ogóle słyszę jak pracuję co i wtedy dopiero psiocha.
I bardzo dobrze i tak masz robić kurwa zawsze i się spytać.
Ale to tylko wtedy jak mam fajny sprzęt, o który trzeba dbać, który kosztuje, jak go się rozjebie. O, prędzej tak. Jakby to było tanie jak zapałki, to, to i na zimnym by dostawał non stop.
Ale to fajnie leży.
Bo kto by czekał, aż się rozgrzeje, jak można kupić nowy za dziesięć groszy silnik.
No, to jakbyś kiedyś miał kurwa wiesz, gokara z silnikiem kurwa W S i Simpsona piętnaście lat temu. piętnaście lat temu kurwa trzysta pięćdziesiąt złotych kosztował kompletny silnik do Rometa, nie? A dzisiaj kartera nie kupisz. I to ja dlatego ale tak wychodziła. Ona mi...
Na szorcika wstawiłem, ile tutaj łącznie jest koni. No możecie zgadnąć. No uwal się, kładź się, kładź się. Znalazłem sobie kawałek kartonika, żeby się na niego uwalić. Dobrze, że zdjęcia porobiłem, bo już bym nie pamiętał, jak to złożyć.
Dobra, tu mamy to, mamy to. Zegara nie ma. Poszedł szukać. Ale zobaczcie, jakie to już jest stare. To w ogóle jest wszystko stare, ale powiem wam, takie, takie proste działa. Chłodnica na wierzchu. Noska, pasa, nic nie trzeba zdejmować, cudować tam, dupę. To nie mój pomysł, to Rafała pomysł.
Dobra, to sobie wynieś później.
To już później sam sobie dorobię. Aha.
Kurwa, żeś to przykręcił, dawaj tu.
Dobra.
Na zewnątrz. Jak już włożysz resztę, nie wypadnie.
No tak. Takie ustalające, zabezpieczające. Urwicy. Urwicy można dostać. Jak ja patrzę tutaj na to wszystko i w ogóle ja mówię, gdzie jest ten mój sprzęt i w ogóle i składam te pompy, sromki, różne duperelki i wychodzi coś takiego, że mówię w końcu może już się odpali tego goksa, nie? A tu wyszło właśnie z tą pompą cholerną, yy, z zaciskiem hamulcowym z tyłu, że stoi dęba. No i pff, dzwonił przed chwilą Rafaello yy, i można powiedzieć, że to trochę taki prezent, bo powiedział, że składa tą pompę. Kuźwa, działa to światło. Składa tą pompę, yy, ten zacisk cały. No i co, muszę jakieś paliwko kupić. No i spróbować będzie trzeba to odpalić, zobaczyć. Mam nadzieję, że nie będzie żadnej kaszanki właśnie z silnikiem. Oczywiście ja się przejechałem i w ogóle no, było super, fajnie, pięknie, tylko że no tak naprawdę człowiek, no wiecie jak to dwusuwa się sprawdza, prawda? No i znając moje szczęście, to uważam, że zaraz coś będzie jeszcze nie tak w silniku, ale nie no, wątpię, no. Chodził jak pszczółka, jak pojechałem po niego, więc... Ale wiecie jak to jest, różnie. No, a tutaj jest tak. I niestety nic, kurwa, się nie zmienia. <laughs> Chciałbym powiedzieć, że jest różnie, czasami jest szybciej, czasami wolniej, ale tu to się nic nie zmienia. Czy to śnieg, czy to deszcz, tak jedziesz trzydzieści pięć. <laughs> Mordę kopałem. Poszło?
Tam pilnuj ten drugi też znajdę problem, nie?
Strzykaweczka, co? Jak? Jest. Pokaż twarz, która przelała. <laughs>
No kurwa, nie miałem mieć nic o tej długości, nie chce mi się kręcić. Szkoda zresztą, tylko się na ciebie.
To i tak będą wstawki bez głosu, więc może to ma sens.
Jak się broni. Dobra, gdzie ten kurwa imbuls?
No to mówię właśnie takie...
Co jest w
Jak się broni, kurwa, już mnie to rozśmiesza. To jest taka czasami rozmowa, kurwa, że nie trzeba gadać. Wystarczy coś opuścić albo coś zrobić, że każdy wie, o co chodzi. Rafał, jakie ty masz piękne, kurwa, dłonie. Ale nie masz zajebanych jak Michał.
Ja mu kurwa coś... Kurwa, kiedyś się opalarką przyjebałem, to się łamie już.
Coraz bliżej odpalenia, coraz bliżej odpalenia.
No, to mam tu.
A ty widziałeś Seba w ogóle jego silnik? No. K T M-a? trzysta osiemdziesiąt? W dwusuwie? siedemdziesiąt dwa konie? To jest pojebana akcja, co? I to nie... Ta kamera by była fajna, tylko obiektyw by się przydał z daleka, ale Rafał jest incognito zawsze. On nie lubi zdzierżyć, nie może zdzierżyć, że ludzie by zaraz komentowali go, nie? Jakby miał e, tego C K M-a, to by rozkurczył. Czekaj, to jest bardzo ważna rzecz.
A, ogólnie hamulce. Hamulce są na
No, od tych, od zapadek. Tylko gdzie? Czyli to jest już w stanie odpalać, tylko filtra trzeba. Tu, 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 tu. To już może wyjeżdżać.
Chodź, co żeś odjebał. To poskładał kurwa timer, kurwa, nie?
A, gdzie to jest? Kto by znalazł na środku chodnika regulację od hebli? Zbychu, jak to idzie? Ostro idzie. Ostro idzie.